Szanowny panie Patryku.
Że niech pan znowuż nie wciska mi swoich teorii.
Wydaje mi się, że
Łapiesz za język, jak nie wiem.
O czym pan mówi w ogóle, proszę pana? Niech pan Bońka spyta.
Pan źle pracował, pan zrobił złe wywiady, pan jest do kitu, pan jest do zmiany.
To ty jesteś asem wywiadu, tak?
Tak.
To powiem ci szczerze, mnie to śmieszy.
Witam Państwa, Patryk Mirosławski, to jest program As Wywiadu. Jesteśmy w winiarni La Bodega na Nowym Świecie w Warszawie. Dziś moim i Państwa gościem jest zawodnik Legii Warszawa Dominik Furman.
No, witam serdecznie.
Ależ pięknie rozpocząłeś jak polityk. Witam serdecznie. Na boisku taki grzeczny aż nie jesteś, prawda?
No można tak powiedzieć, no, na boisku trzeba być czasami boiskowym chamem, bo to jest sport dla mężczyzn, a nie dla dzieci, nie dla kobiet, tylko właśnie dla takich stuprocentowych mężczyzn.
Ale grają kobiety w piłkę.
No,
jest reprezentacja kobiet, jest Kuba Kosecka.
No nie wiem, czy ona gra.
Nie no, podpuszczam ciebie oczywiście, Kuba, nasz sympatyczny kolega, którego pozdrawiamy. Co dla takiego chłopaka jak ty oznacza gra w Legii Warszawa? Każdemu innemu piłkarzowi mógłbym zadać pytanie, który gra, nie wiem, w Bełchatowie, co oznacza gra dla Bełchatowa i co oznacza gra w Jagiellonii. Ale Legia Warszawa, przyznasz, jest o tyle specyficznym klubem, że to Legia skupia jakby najwięcej pozytywnych i negatywnych emocji, myślę, spośród wszystkich klubów w całej Ekstraklasie.
No, ja jestem wychowankiem klubu z Łazienkowskiej, jestem tu już 7 lat i ja pamiętam, jak byliśmy jeszcze małymi chłopcami z Michałem Żyro, z Rafałem Wolskim i sobie tak gdybaliśmy, jak to będzie, jak będziemy grali w jakichś wielkich europejskich klubach, a troszkę tak to życie zweryfikowało, że inni koledzy grają gdzieś po trzecich, czwartych ligach. Nie wiem, czego im zabrakło, aby nie grać w Legii, ale no dla mnie to jest duża sprawa, dla takiego chłopaka jak dla mnie z małej miejscowości, żeby grać w takim wielkim klubie dla tylu kibiców fantastycznych i no, nie mogę tego zaprzepaścić.
Mhm. A ty jesteś, tylko proszę o szczerą odpowiedź, tak dobrym piłkarzem, że możesz, może już stanowisz, ale możesz stanowić o sile Legii Warszawa?
Mam nadzieję, że tak.
Ale ja nie pytam, czy masz nadzieję, pytam, czy tak jest. Czujesz, że możesz wziąć, nie wiem, w trudnym momencie meczu odpowiedzialność gry na własne barki.
Czuję, że w obecnej sytuacji, jakiej jestem w zespole, myślę, że może tak się zdarzyć.
Czy są podziały w Legii na piłkarzy młodych, którzy trzymają się razem i starych?
Nie, nie ma.
Czy nie?
Wiadomo, że jesteśmy w hotelu, młodzi są razem w pokoju, starsi są ze starszymi, ale gdy jest szatnia, gdy jest trening, to nie ma takiego podziału, że Michał Żewłakow rozmawia jedynie z Ljuboją, a już z Furmanem nie.
Mhm.
Nie ma takich podziałów i to jest bardzo fajne, bo czujemy też wsparcie starszych i wiemy, że jak zagramy gorszy mecz, mamy gorszy okres, to oni podejdą i porozmawiają z nami o tym i powiedzą, żebyśmy nie przejmowali się z tym za bardzo i robili swoje.
A Żewłak istotnie jest dla was takim quasi ojcem w Legii?
Ja tak uważam, że
No bo on też tak uważa i właśnie nie wiem, czy on tak mówi o sobie i kłamie, czy tak istotnie jest.
znaczy dla mnie można tak powiedzieć, że jest, ale są też inni. Jest Kuba Wawrzyniak, jest Miro Radowicz, no jest dużo tych ojców, tak?
Mhm. Mhm.
I to jest fajne.
Rozmawiałem z trenerem Urbanem jakiś czas temu, dawno temu, zanim jeszcze dostałeś tę prawdziwą szansę w Legii Warszawa. I on wówczas powiedział, nie powinienem chyba ci tego mówić, ale przed programem powiedziałem, to teraz też mogę, że on w tobie widzi materiał na znakomitego piłkarza, na świetnego piłkarza. Wiem, że trener Urban dla takich piłkarzy jak ty jest bardzo ważną osobą w Legii Warszawa, prawda? Czy można zaryzykować stwierdzenie, że gdyby nie trener Urban, to być może tej szansy byś nie dostał, albo byś ją dostał, ale trochę później?
Myślę, że tak mogłoby być, dlatego jesteśmy wdzięczni trenerowi, że dał nam taką szansę. Mi, Danielowi Łukasikowi, Kubie Koseckiemu, wielu innym chłopakom. Jesteśmy w tym miejscu, w jakim jesteśmy.
Mhm.
Jesteśmy liderem Ekstraklasy i czujemy wielką szansę, aby zdobyć mistrzostwo i będziemy po prostu zasuwać, aby nie zaprzepaścić tej szansy.
A co jest siłą Dominika Furmana? Co jest jego mocną stroną, najmocniejszą stroną?
Myślę, że psychika na pewno nie złamie się przed
A wy tak wszyscy w Legii, wejdę ci słowo, mówicie. Kosecki tutaj przyszedł też mówi, jestem bezczelny, jestem mocny psychicznie. Ale coś więcej?
może to, że przez 7 lat wychowywała mnie najlepsza akademia w Polsce i już od małego nauczano nas wygrywać, nauczano nas zachowania na boisku, poza boiskiem i teraz czerpiemy z tego plusy.
Mhm. Mhm. Presja jest duża?
Ja jej nie odczuwam.
Nie?
Nie.
A mówi się o tym, że jeśli... Czy mówi się? Ja mówię. Ale chyba się mówi. Skoro ja tak mówię, to tak się mówi. Żartuję oczywiście, że jeśli Legia w tym roku nie zdobędzie tytułu mistrzowskiego, to to jest klęska. To już nawet nie jest porażka, to jest kompromitacja. Czy byłaby kompromitacja?
Znaczy, no nazywają nas FC Hollywood, jakieś takie różne przydomki nam przyklejają, ale my w szatni, my na to nie patrzymy tak naprawdę. My patrzymy na to, jaka jest nasza dyspozycja, w jakiej jesteśmy formie i skupiamy się na każdym kolejnym meczu.
Ty jesteś, mówisz, od 7 lat związany z Legią. Od kilku miesięcy jesteś z tą Legią związany bardzo. A teraz już w ogóle bardzo, bardzo, bo podpisałeś nowy kontrakt. Dlaczego? Bo pytam o to kolejnych piłkarzy Legii i oni, nie wiem, czy potrafią mi to wytłumaczyć, czy oni sami na to sobie znaleźli odpowiedź. Dlaczego Legia Warszawa, mając w garści tytuł w poprzednim sezonie, tego nie osiągnęła? Ty zaraz możesz powiedzieć, ale ja nie byłem częścią tej drużyny, no ale byłeś. W jaki sposób byłeś?
No, tak jak powiedziałeś, no, nie znają odpowiedzi i ja tak też naprawdę nie wiem, co się stało. 8 meczów bez wygranej, no to jest zdecydowanie za dużo. Nie wiem, może takie szczęście miał Śląsk Wrocław, ponieważ no, wygrywał te mecze, kiedy my remisowaliśmy. No nie wiem, no ja nie potrafię na to odpowiedzieć. Może gdyby grał Furman, to byśmy zdobyli to mistrzostwo, a
Mhm. Właśnie o taką odpowiedź, na taką odpowiedź czekałem.
może byśmy byli jeszcze niżej niż trzecie miejsce, może byśmy w ogóle spadli z ligi. No teraz to już nie ma co gdybać, no, skupmy się na tym, co jest i na tym, co będzie.
Mhm. A co jest i co będzie? Porażka w Kielcach. Dosyć zaskakująca, myślę dla was też. To nie jest tak, że ten balon jest nadmuchany do granic wytrzymałości?
Z naszej strony na pewno nie, bo my wiemy, że mecze takie ciężkie, jak w Kielcach, na pewno się zdarzą. My chcemy po prostu teraz zdobywać w każdym kolejnym meczu 3 punkty.
Mhm. A którego rywala jakby najbardziej obawia się Dominik Furman? Bo musicie patrzeć za siebie, co się dzieje, a tam się robi coraz ciaśniej.
Znaczy moim osobistym zdaniem Lech i Śląsk.
Już mam gadać? No możesz.
Przemek, i sprawa wygląda tak. Nic się nie stało. Za kilka miesięcy będziesz biegał, jak wszyscy, będziesz mógł robić maratony, będziesz normalnym człowiekiem, mimo że przeszedłeś, wszyscy o tym wiem, wielką tragedię. Ale można się w życiu odbudować, my ci w tym pomożemy, ale najważniejszy jesteś sam ty. Ty sobie z tym dasz radę i możesz zawsze na nas liczyć. Przyjaciół i dobrych ludzi nigdy się nie zostawia. Najlepszego, Przemek.
Podpisałeś nowy kontrakt do 2017 roku, który wiąże ciebie z tą Legią na kolejnych kilka lat. A ty myślisz trochę dalej, trochę poza Warszawę? Czy na tę chwilę nie?
Czy chodzi o inne zagraniczne kluby?
O zagranicę. No nie sądzę, żebyś chciał grać w Jagiellonii Białystok, będąc piłkarzem Legii Warszawa.
No, myślę, że każdy by tak powiedział, że myśli. Ja myślę bardzo dużo o tym. Ligi zachodnie są najlepsze na świecie i ja też tam celuję, ale oczywiście skupiam się teraz i wyłącznie na Legii, bo to było moje marzenie, małe, może duże, zależy kto jak na to patrzy i które się spełnia, ale do tego jeszcze potrzeba Mistrzostwa Polski.
Mhm. A do jakiej ligi ty pasujesz swoim stylem gry? Bo pytałem Koseckiego, to Kosecki mówi, że nie wiem, on sam nie wie, do jakiej ligi pasuje.
Znaczy, może do żadnej, nie wiem.
Może do żadnej. A ty?
Ja na przykład tak sobie jak rozmawiałem między sobą, nie wiem, z Kubą czy z kimś innym, ja na pewno nie chciałbym grać we Francji.
Mhm.
Jest to dla mnie liga taka zwariowana trochę. No ja najchętniej chciałbym wylądować w Hiszpanii, ale to takie moje odległe marzenie. No jest Anglia, są Niemcy. Myślę, że te trzy ligi teraz jak gdyby czołują i myślę, że to by był super kierunek.
Mhm. A czy możesz obiecać, że nie zrobisz tego, co robią niektórzy polscy piłkarze, czyli uciekają gdzieś do Grecji, do Turcji, do jakiejś drugiej ligi włoskiej,
No obiecać nie mogę, ale oczywiście mogę zapewnić, że
do Austrii, wiesz, takie kierunki może fajne, jak się jeździ na narty czy na wakacje, ale to nie jest piłkarski raj, to nie jest piłkarski Olimp.
no tak, wiem o tym.
Chociaż finansowo pewnie jest lepiej niż tutaj.
No tego jeszcze nie wiem, bo nie interesuje mnie, jak tam jest wyłącznie o pieniądzach, a piłkarsko wiadomo, tak jak powiedziałem, Niemcy, Anglia, Hiszpania to dla mnie jest taki top i tam bym chciał się znaleźć i mam nadzieję, że kiedyś tam będę grał.
Mhm. Ale nie wykluczasz Grecji, tak? Czy Turcji, czy nie wiem, jakiegoś innego fajnego miejsca.
Nie wykluczam, bo nie wiem, co się stanie jutro, a co się stanie za 10 minut, jak wyjdę z winiarni La Bodega, więc nie mogę tego nie wykluczyć.
Jak długo jeszcze będziesz grał w Ekstraklasie? Oczywiście nie wiesz tego tak samo jak my nie wiemy, ale jak długo jeszcze chciałbyś grać w Ekstraklasie?
No myślę, że no, nie mogę odpowiedzieć tak dokładnie.
Nie, ja nie chcę, żebyś powiedział, że w maju 2014 roku wylecisz do Grecji.
Mam... No dokładnie, więc mam dopiero 21 lat, tak naprawdę za kilka miesięcy będę miał skończone.
23 lata, 4, myślę, że to by był optymalny wiek na wyjazd za granicę, ale oczywiście jeżeli się zdarzy okazja za pół, za rok wyjechać, no to na pewno usiądziemy i przemyślimy taką sytuację.
Mhm. Mhm. Ta runda dla ciebie jest bardzo ważna, prawda?
Jest ważna, ale to chyba dla każdego zawodnika Legii, bo tak jak mówiliśmy wcześniej.
Ale nie, dla ciebie. Nie chodzi mi nawet o ten tytuł mistrzowski, tylko ty grając w tej pierwszej rundzie już pokazałeś, że masz ogromny potencjał. A teraz czas potwierdzić klasę.
Tak, wiem. Mówi się, że młodzi mają fajnie jak wchodzą, a potem się spalają albo po prostu każdy fisz rozszyfrowuje i oni nie wytrzymują i grają słabiej.
Mhm.
Ja bym chciał tą jak gdyby opinię przełamać i pokazać, że jednak nie, młody potrafi i może grać na wysokim poziomie przez cały sezon, a nie tylko przez rundę.
Ty jesteś... Chciałem zadać głupie pytanie, czy jesteś gwiazdą w Warszawie. Sądzę, że nie jesteś gwiazdą w Warszawie, prawda? Ale rozpoznawalny na ulicach, jak rozumiem, jesteś.
Czy zdarzają się takie sytuacje, ale nie ma jeszcze szału, że nie wiem, że podchodzi do mnie 20 osób na raz.
Aha. Furmanomanii nie ma, tak?
Nie ma, nie ma i z tego się też cieszę, bo to by było jeszcze troszkę takie dla mnie śmieszne, że młody chłopak po kilku występach tak naprawdę w Ekstraklasie jest już wielką gwiazdą, bo to w Polsce tak jest, że szybko można wejść, a spaść można jeszcze szybciej tak naprawdę.
To prawda, a to nie jest śmieszne to, co mówi, że niektórzy czują się gwiazdami po kilku meczach w Ekstraklasie, ale jak się głębiej zastanowić, to oni są gwiazdami marnej ligi. Słabej ligi.
No, Polska Liga nie jest uważana za dobrą na świecie, tak, ale jeżeli już jesteśmy w tej Polsce, to najlepiej grać w Ekstraklasie, a nie gdzieś po pierwszych, drugich ligach.
Mhm.
No ale no, urodziliśmy się w Polsce, jesteśmy Polakami i gramy w tej lidze i nie ma na co narzekać, bo
Ja myślę, że jest na co narzekać. Bo jak nie będziemy narzekać, to nic się nie zmieni.
znaczy, no tak, tu też się zgadzam z tym, ale no ja jestem w Legii, więc myślę, że nie mogłem lepiej trafić w Polsce i
Mhm. Nie, dążę tylko do tego, czy mogę od ciebie uzyskać szczerą odpowiedź, że Polska Liga jest słaba.
w takim razie ja też jestem słaby, bo jeszcze
Nie, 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 to nie jest tożsame.
czy jest słaba? Ktoś może powiedzieć, że jest słaba, ktoś może powiedzieć, że jest specyficzna.
Ale ja nie pytam kogoś, tylko ciebie.
Jeszcze za krótko w niej jestem, aby stwierdzić, że jest słaba.
Ja no błagam cię.
Nie, no tak naprawdę, no mówię, jak jest. No, jest dobrym początkiem, aby zaistnieć w futbolu.
Czy Polska Liga jest słaba?
Nie znam odpowiedzi.
A pamiętasz mecz z Rosenborgiem Trondheim?
No ja w szczególności pamiętam.
No. Wracam do pytania, czy Polska Liga jest słaba według Dominika Furmana?
Na pewno są lepsze ligi od Polski.
Ale dyplomatycznie odpowiadasz.
Na pewno są lepsze, ale są i gorsze.
Mhm. Czy uważasz, że 20-letni chłopak niespełna w lidze polskiej powinien, znaczy powinien, nie powinien, zarabia wielkie pieniądze. To może was zepsuć, prawda? W jakiś sposób.
Może, ale nie zepsują.
Ciebie nie zepsuje.
Nie.
A uważasz, że to jest normalne, że każdy chce zarabiać jak najwięcej, tak? Ale to jest normalne? To jest adekwatne do umiejętności?
Znaczy, my robimy wszystko, aby zarabiać jak najwięcej, bo nie oszukujmy się, że pieniądze są ważne i dla mnie też są ważne.
Ja rozumiem. Mhm.
A myślę, że normalne, ale wiemy, jak jest w Polsce. Jak zagram gorszy mecz, drugi, trzeci, to za chwilę wszystko się jak gdyby odnosi do pieniędzy, że zarabiam za dużo i one mnie gubią.
Mhm. A wiesz, czemu o to pytam? Bo mnóstwo sportowców z innych dyscyplin, tam podnoszą ciężary całe życie, inne historie, mają do was pretensje o to.
Tak, wiem.
Moim zdaniem oni są śmieszni. A jak to uważasz? No jesteś dzisiaj młodym chłopakiem, który dostał nowy kontrakt. Podejrzewam, że kontrakt godny.
Znaczy, ja jak byłem mały, to od początku chciałem grać w piłkę.
Mhm.
Więc trzeba też zapytać tych ludzi, którzy tak mówią, co oni chcieli robić w życiu. Jeżeli chcieli podnosić ciężary albo grać w koszykówkę i to robią, no to nie powinni mieć pretensji do nas. Ja robiłem od małego to, co chciałem robić teraz i jestem w tym miejscu, a nie innym. I z tego się cieszę. I ja tak naprawdę nie patrzę na te wypowiedzi, że zarabiam za dużo, że nie wiem, że jestem gwiazdą.
Mhm.
Nie, naprawdę to jest trochę dla mnie temat, od którego chciałbym się odciąć.
Mhm. Jakie masz plany, jakie masz cele?
No cel jest jasny, no, Mistrzostwo Polski, a drugim takim moim małym marzeniem jest reprezentacja Polski, w której już tam, można powiedzieć, zaistniałem w jakiś sposób i chciałbym, aby w końcu mecze eliminacyjne, mecze mistrzowskie na europejskich arenach były też moim uczestnictwem.
Mhm. Grałeś w meczu z Macedonią. Ty naprawdę wierzysz w to, że będziesz, nie wiem, stanowił o sile reprezentacji już w tych eliminacjach? To powiesz tak, będę dawał z siebie wszystko, każdy gra po to, żeby wystąpić z orzełkiem na piersi, reprezentować swój kraj, ale pytam prosto i proszę o prostą odpowiedź. Moim zdaniem chyba jeszcze trochę jest za wcześnie, czy nie?
Moim troszkę chyba też. Tak mi się wydaje, że jeszcze troszkę za wcześnie, ale no nie wiem, może wystrzelę w ciągu 7 najbliższych kolejek, strzelę po 2 bramki w każdym meczu i nagle się okaże, że jest odpowiedni moment, aby Furmana powołać.
Mhm.
No, tak jak mówię, może troszeczkę za wcześnie, ale też jak gdyby, a jeżeli się zdarzy taka sytuacja, że będę, no to w tej reprezentacji to zrobię wszystko, aby to powołanie potwierdzić, tak? Żeby okazało się trafne.
Mhm. Mówisz, że twoim celem jest tytuł mistrzowski, tak? Ten najbliższy cel. Ja bym chciał was zobaczyć, jakby tego mistrza nie zdobędziecie, wiesz?
No, ja chyba wyjadę z Warszawy.
Ja bym chciał zobaczyć wasze miny.
No mam nadzieję, że...
I chciałem zobaczyć minę pana Jana Urbana.
Nie no, mam nadzieję, że tych min nie zobaczycie, ani my sami, ani my sami ich nie zobaczymy, bo no to by było... To była totalna klapa z naszej strony, ale ja wierzę i jestem pewny, że my to mistrzostwo zdobędziemy.
Mhm. Drugie miejsce to jest klęska? W tym sezonie?
Dlaczego pytanie o drugie miejsce? Możemy zająć i trzecie, czwarte.
Nie, no, pytam o drugie. Czy to byłaby klęska?
Znaczy dla kibiców, dla ludzi związanych z klubem na pewno tak, a dla nas zależy, w jakiej sytuacji byśmy stracili to mistrzostwo. Ciężkie pytanie. No. My celujemy w pierwsze miejsce. No. My nie wyobrażamy sobie drugiego.
Mhm. Ty możesz być gwiazdą. Prawda? W futbolu.
Każdy może być gwiazdą. Ja na pewno nie udaję, bo ktoś może powiedzieć, że Furman przychodzi przed kamerą, udaje skromnego na siłę, aby po prostu każdy tak o nim mówił. Ja jestem z sobą w każdej sytuacji, czy to na boisku, czy to przed kamerą, czy w domu. Więc tutaj nie ma żadnej z mojej strony jakiejś tam udawa.
Mhm. A w szatni też tak mobilizujesz swoich kolegów?
Nie.
Jak tutaj?
Nie, nie, nie.
Panowie, trzeba być sobą.
Nie, nie, nie. Szczerze przyznam się, że w szatni, jak się tam dopingujemy przed meczem, w trakcie, to raczej jestem cicho, ale już na boisku to się zmienia, bo trzeba na boisku dawać siebie nie tylko od strony piłkarskiej dużo, ale też od strony mentalnej.
Mhm. Mhm. Czego ci życzyć zatem?
Mistrzostwa Polski, ale jeszcze wcześniej, przed Mistrzostwem Polski zdrowia, bo wiemy, jaka była sytuacja z Michałem Efirem.
Mhm.
Ja przechodziłem podobną tragedię tak naprawdę prawie 3 lata temu, więc zdrowie jest najważniejsze. Jak ono będzie, to myślę, że wszystko będzie w porządku.
Zapomniałem ci zadać jeszcze jednego pytania. Kto jest najlepszym piłkarzem na twojej pozycji w Ekstraklasie?
Myślę, że obecnie oglądałem chwilę meczu Górnika Zabrze i podobał mi się bardzo Przybylski. I myślę, że mógłbym, jeżeli miałbym wybierać, to mógłbym postawić na niego.
A ty jesteś który?
Uff. Znaczy mnie nie da się dogonić, ja jestem w ogóle najlepszy. Nie, no nie wiem. Nie wiem. Po prostu nie wiem. No, to są jakieś tam, pamiętam, po zakończeniu rundach, po zakończeniu sezonu są jakieś tam wybieranie najlepszej jedenastki. Może wtedy się coś wyjaśni.
Mhm. No ale czujesz się mocny, tak? To już dzisiaj ustaliliśmy.
Znaczy czuję się mocno jako Legia Warszawa, a jako ja jeszcze mi trochę brakuje do takiej dobrej mojej dyspozycji, bo to są początki jak gdyby sezonu tak naprawdę, bo jest luty, jest marzec tak naprawdę.
Jako Dominik Furman.
Pierwsza kolejka jeszcze wszystkiego nie pokazała, więc myślę, że im bliżej wiosny, tym będzie o wiele lepiej.
Mhm. Kończymy. Nie wiem, czy ktokolwiek jeszcze nas ogląda, czy w połowie z wywiadu ludzie nie zasnęli.
Myślę, że nie. Mam nadzieję, że nie.
Tak opowiadasz, opowiadasz, opowiadasz i tak się smutno robi. Żartuję oczywiście. Dziękuję Ci za wywiad. Myślę, że było fajnie.
Dziękuję bardzo.
Dominik Furman, piłkarz Legii Warszawa, przyszły gwiazda reprezentacji Polski, był moim i Państwa gościem.